Hej, witam was bardzo serdecznie w Minecrafcie Hardcore. Ja jestem Grzesiek i dzisiaj, jak dobrze wiecie, wyruszymy w poszukiwaniu krów. Ale do tego będziemy potrzebować... Wow. Przynajmniej jednego zboża. Jakie są dwie dźwięki? Dobra. Co jest? Nie laguj. 20 FPS-ów tylko. Dobra, wchodź to. Nie jest źle. To się dźwięki walą, to już nie jest zbytnio moja wina. Edzio! O, ta gdzie on jest? A, nie widzę go. Walić go. Idziemy w tamtym kierunku, znaleźliśmy. Tylko pewnie zdecydowanie dalej. Tylko co się stało w ogóle? Że takie dziwne to jest. Ale ten dźwięk mnie dobija. Nie wiem, czemu tak jest.
No, musi wybaczyć za te dźwięki głupie. Ja na wiecie. Ściszę je i tyle. Żeby was tak nie denerwowały jak mnie. O, muzyka też świetnie. Dziękujemy za muzykę. No ale to jest dziwne, obraz ładnie, pięknie chodzi. 20 FPS-ów. Nie wiem, czemu tak jest. No chyba ta moja wyspa to nie jest taka do końca wyspa. Ale ja trzymałem się jedną. Patrzcie. Może to znajdziemy krowy jakieś. Matko, ale chrupie. Dźwięk. O, pierwszy lag jaki był. Krówki. Krowy. O, więcej trzciny. Dobrze, dobrze. Uuu, kanion. My trzciny potrzebujemy bardzo dużo, ale potrzebujemy skóry. Uuu. O tak. Krowy. O tak. Oh yeah. Bagna to jest to, gdzie krowy lubią być. O Jezu, jakie lagi. Nie wiecie co? Dwie idą. Potrzebujemy tylko dwie.
Jedna skóra. Będziemy mieć już na stół do enchantingu. No i na jedną książkę mamy też. Nie, wiecie co, za chwilę wracam, bo tu nie da się z tym grać. Okej, jestem już z powrotem. Zacząłem robić dźwięk chodził. Tak, którego... Aha, tak, dobra. To możemy spokojnie zarąbać. Ale nie dała nam skór. O, coś czuję, że ten skórą będzie cienko. Dobra. No teraz nie idziecie, co? Chodźcie. Będzie długa wyprawa. Jeszcze owca, dobra. O lol. Krowy. O fuck, noc się robi. O fuck. Wrócimy. Co jest? Jezu, aż taki lag. Wracamy do domu. Ja pierdzielę. Będą jaja. O fuck. O fuck. O fuck. Oh shit. Oh fuck. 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 No nie, kolejny creeper. Fuck, creeper. Fuck, fuck, fuck. Jezu. Fuck. Biegnij. Biegnij.
Już widać dobrze, już widać dobrze. Szybciej. No biegnij. O ludzie. O ludzie. Jest. O Jezu, ale się wystraszyłem. Ale ta zbroja żelazna się przydała. Chociaż no jak jest trzech zombiaków i creeper, to on trzy szans nie ma. O matko. Dobra, ale jest plus taki. Wiemy, gdzie są krowy. Wiecie co, ja sobie sam przyprowadzę, bo to jest niestety masakra. Mamy tak. No fuck. No. Zrobiłem ten stół do enchantingu nareszcie. Tak, świniaku rosłaś tam. Jeszcze jesteś mały, ile ty rośniesz, kurde, pogięło cię. Żryj tą trawę, czy coś tam innego masz rosnąć. Ten to jakieś głupoty odwalasz tam. A, mamy stringa. Trzeciego. Kostek dał strzałę. To powiedzmy gdzie tu. Do usmażenia to mam tutaj 3. Więc tak. Węgielek, węgielek. Nie tnij się, proszę. Przepalaj się. Przepalaj się. Trzcina, gdzie ja mam trzcinę tutaj? Jezu, 28 trzciny. To jest sporo. 4 obsydiany, 2 diamondy, jedna książka. Tutaj. Tak, dokładnie. No idź, człowieku. Ale te krowy tak daleko są, kurde, to... A to co to za dźwięk? What the...
Może go słyszeliście, nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Lecimy na górę. W dziadowy sposób teraz się robi te głupie książki. Ale dzięki temu krowy mają więcej zastosowań. I patrz, tak się robi z książki. Przerąbanie. Tyle wam powiem. Tak, a tak się robi stół do enchantingu. Yeah, enchanting table. Tak. Tu jest jedną książkę. A potrzebujemy trzech książek, żeby mieć półkę. Ja pierdzielę. My potrzebujemy, Matko Święta, przynajmniej 60 skór. Teraz tak. Dwa do góry musi być. Czyli będą tak. Tu będą książki. O, musi być po środku. Tu są książki. Raz. Jest na trzy. Tu. Tak. Bo tu muszą być książki. Teraz dwa. Tak. Potem tu raz, dwa, trzy. Pokój na 3 na 3. No, to jest pokój 3 na 3. Na wysokości będzie. Ok. Dobra, jest ten stolik cały. Na jakie poziom mogę ulepszyć? Na 7. To co? A nie. Nie będziemy żelaznego. My sobie weźmiemy diamondowy. Zrobimy. Może będą niskie poziomy, no ale zawsze jakieś. No. Lepsze jest coś niż nic. Pewnie są tylko pierwsze poziomy tych ulepszeń, a no, są maksymalnie chyba czwarte, o piąte nawet w niektórych rzeczach. Ale zawsze coś. Jak ten level łatwo się bardzo wbija, to tak. Idziemy sobie. A nie, no dobra, <laughs> dobra, zacznijmy tak, cyk, cyk. No, mamy nawet patyczek. Dobra, ulepszymy też tego kilofa. Tak, dzisiaj będzie ulepszanie. Może dziedowe, ale zawsze jakieś. Tak o. No <laughs> tutaj masz być, Jezu. Diamond Sword. Dobra, to jeszcze tak, po drodze zrobimy sobie jedną książeczkę. Tak. Bla, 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 bla. Gdzieś ścina. Raz, dwa, trzy. Idziesz ty. No Jezu, no.
O Jezu. Co za różnica, jak ja to ułożę? Książka to książka, what the hell. Tak, to idzie w cennych itemach, nie ma co. Stoimy tu. Jak tam moja zbroja w ogóle? No, widać, że jest używana już. <laughs> Dostała od Creepera. <laughs> Wybuszek to. <sighs> Pyk. Pyk. Tyle. I teraz ten 27 level spadnie, ale to się łatwo bardzo nabija. Nie ma z tym problemu. Najwyższy poziom, jaki może być bez książek, to jest, nie wiem jaki. Patrzymy. Na pewno nie drugi, na pewno nie czwarty, szósty to już nieźle, siódmy. No wyższy niż siódmego nie będzie chyba tak. Dobra. Chyba co to jest? Taki dobra. Smite 1. Dowiem się, co to jest, wam powiem. W opisie. I siódmy kill off. Jest! Wydajność! Na drugim poziomie. Będę mógł się dłużej kopać, super. Dobra. To jeszcze to. Albo nie, no lepiej tak. To najwięcej daje. To najwięcej daje ich albo spoiler najwięcej dają, nie? Dają 2,5, hełm daje 1, bo dają 1. Jeszcze spodenki. Sobie to. Uuu, na ósme. Projekt tak, Protection 2. I spodenki. Bo mam tylko piąty poziom już. I spodenki na piąty. O, na to samo, ale fajnie. Wszystko mam. Albo wiecie co, żeby się dowiedzieć. Zrobimy taki myk. Opcje, language. Weźmiemy polski. I się dowiemy, co my tu mamy. Tak. To jest ochrona przed pociskami. Czyli na pociski to będzie chyba od szkieleta, nie? No to mamy ładnie. Mamy diamentowym pogromca nieumarłych, czyli na nieumarłych, czyli na zombiaki. I to mamy wydajność druga. No. Dobra. Trzeba tylko polskiego, bo to jest głupia czcionka. No. Także tak. No, wyenchantowaliśmy sobie wszystko. Jedzonko się pewnie usmażyło. Może wpadnie pierwszy level.
Zenchantowaliśmy sobie pół zbroi, mieczyk i kill off. Na pewno wpadnie, bo tu. O, to już nie wpadałem, to poziomy to ja. Jak świniaki upieka, to i wpada poziom, to jest w ogóle jakaś głupota. Stick. Stick. Będę musiał na kostki zapolować, żeby mieć mączkę kostną, te grzyby wyrąbać w kosmos. Coś tu do przetopienia mam, czy nie mam? Wszystko upieczone, pięknie. Tutaj też żadnych nie widzę. Tak, to jest. Dobra, oha, to piękne. Spadać tu byś tam dole. No. O. Super. Dobra. Tak jak mówię, krowy sobie sprowadzę sam, bo tu jest dużo zachodu. Ale myślę, że wam się podobał odcinek, bo jednak było trochę strachu. No, ląduj. Jest świnia wraca, to jeszcze tylko robimy ciach ciach świniakom. Jep, jep. Jep, jep. A, jaki rzut daleki. Normalnie. Kurde ten. Majewski. Odsuń się stąd. What the f... A. Won. Won. Odsuń się. No. Dobra, jak ten tańczy. Dobra. Ja nie mam mieczyka, ale później będzie egzekucja. Ile mu tu nagrywam? Dobra, jest. Około 20 minut. Więc się będę z wami powoli żegnał. Ja byłem Grzesiek. To był Minecraft Hardcore oczywiście. Nie zapominajcie, że to jest hardcore, bo tu widzicie, jak Creeper wybuchł, a zadał mi 5 serduszek. Się głupie szkielety strzelają do mnie. No. Jeśli filmik wam się podobał, a powinien, bo było śmiesznie i było trochę jak to nazwać? No strachu, no jak też mówiłem. Lub pozytywnie go skomentujcie, lub dodajcie nawet do ulubionych. Dobra, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.